Siemanko. Zgodnie z obietnicą przedstawię Wam, co tam przyjechało z TPC. Mamy tutaj sporo gadżetów. Nam tylko kolektora z wydechu i turbo, ale to nam Janek dośle w przyszłym tygodniu. Na początek lecą węże. Wszystkie węże są zakute. Mamy węże od powrotu paliwa, od chłodnicy oleju, od prowadzenia turbo i inne pierdoły. Oczywiście cały zestaw opasek do montażu silikonów. W zestawie znajduje się też intercooler, który jest ładnie oznakowany przez nich. Mamy oczywiście większą pompę paliwa DW200. Powinna już dać radę na tym setupie. Bo seryjna na pewno by tego nie dźwignęła. Żeby dmuchnąć powyżej 250 koni, musimy odprężyć silnik, w związku z czym robimy kanapkę. Potrzebna nam będzie taka przekładka, płyta dekompresacyjna silikonów i podciśnień, orurowanie do odmy. Przyda nam się do montażu chłodnicy oleju, czyli podstawka z termostatem od FMIK-a. Potrzebny też taki regulator paliwa, taką chłodniczkę oleju. O, nareszcie Lexus się nie będzie gotowa, bo do tej pory miałem taki problem, że kiedy jechałem w trasie, to powyżej 130-140 na godzinę, jeżeli jechałem przez dłuższy czas, no to niestety olej szalał i dobijał do 120 stopni. Myślę, że teraz to rozwiąże problem. Poza tym mamy termiczny, którym owiniemy kolektor i downpipe'a. No i oczywiście blow-offik. Ciekawe, jak to teraz będzie sapać. Poprzedni gwizdał jak czajnik. Jest też taki zawór sterujący pracą turbiny, ciśnieniem do ładowania. Będzie jechać, musi też hamować. Więc dokupiłem takie adaptery od TPC. Pozwoli nam to zamontować te czterotłoczki z Mercedesa.
Zaciski już są kupione, oddane. Pełną regenerację. Także jak wrócą, to na pewno Wam je pokażę. Oprócz zestawu od TPC oczywiście jeszcze potrzebne jest kilka innych gadżetów. W te zaopatrzył mnie Japarts. Mamy tutaj zestaw uszczelek kolektora wydechowego, dwie uszczelki pod głowicę, uszczelki kolektora ssącego, rząd, olej, płyny do czyszczenia filtra i nasmarowania go, śruby głowicy, także sporo gratów. Tylko przyjdzie kolektor, wydech i turbo, na pewno Wam je pokażę. Potem będziemy powoli przechodzić do składania. Mam nadzieję, że będziecie chcieli to wyglądać. Na dziś to wszystko i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę i subskrybujcie mój kanał. Elo.